Dzień dobry tym razem, dziewczęta i chłopcy. Działania w plenerze. Słuchajcie, trzeba ściągnąć sok z brzozy, bo już pojawiają się listki. Jest najwyższy czas, jeśli już nie ostateczny czas ściągania, bo później nie będzie okazji. Dlaczego tutaj? Oczywiście mogliśmy pójść do lasu, tam są takie kurcze, nasz las, takie potęgi, ale chciałbym wam ten kołek pokazać. O. Ten kołeczek jest z tamtego roku. I ta brzuska żyje. Ten kołek służył do zatkania otworku, w którym ciekł soczek. Kamera pokaże do góry, że jeszcze bardziej, jeszcze bardziej, że brzuska żyje. Zielone listki, proszę bardzo, myk, myk, myk.
Nie widać
No trudno.
pod światło.
Zakładam, że nasi youtuberzy są inteligentnymi osobami, więc... <laughs> Przymierzam flaszeczkę, oczywiście całej, no trudno z takiego drzewka, ale ponieważ tu są cztery, te korzenie są tak, że wypuściły cztery odnogi, więc damy sobie radę. Świderek. Świderkiem, siłą i godnością osobistą wiercimy dziurkę. Nie trzeba głęboko wiercić, bo cały miód to jest właśnie, o, już widać, że soczek się pojawia. Tyle może wystarczyć. Z siłą, godnością osobistą oraz rurką z centralnego naszego ogrzewania umieszczamy. Sięgam znowu. A, nie można śmiecić. <laughs> Nie mam nic innego, tylko takie coś. Obwijamy, żeby żuczki w tamtym roku żuczki mi powpadały, kurczę blade do...
Zagęściły sok.
Tak. Właściwie soczek był pół roku stał i się w ogóle nie zepsuł. Myślę sobie, czy to z powodu tego żuczka?
Miał jakieś antyseptyczne właściwości. Być może. Przywiążę butelkę też, żeby wiatr... Ta wiosenka jakoś nie chce przyjść, tak się ociąga. Wiatr z zachodu niesie jakiś chłodek. Butelka jest obandażowana. Może tak. Cyk, myk, pyk. Wygląda, jakby biedna brzuska była ranna. No trochę jest ranna. Mój najnowocześniejszy sprzęt survivalowy, słuchajcie, minimalizm. Zamiast potężnych noży typu survivalowego, to jest nożyk survivalowy, który w zupełności wystarcza, mówiąc słowami naszego rodaka, na cześć którego noszę ten berecik, Morsa Kochańskiego. Im więcej wiesz, tym mniej nosisz. <laughs> No nie będziemy tu sterczeć całą noc, bo najlepszy soczek leci w nocy.
Ale przyjdziemy jutro rano.
Tak, zobaczyć, co się...
Uzbierało.
Tak. I tym optymistycznym akcentem kończymy dzisiejsze działanie w plenerze.